Święto odzyskania niepodległości można celebrować w różny sposób. Ponad czterysta osób zdecydowało się, aby jedenastego listopada uczcić biegając. W Słupsku odbył się jedenasty bieg niepodległości. Zawodnicy musieli pokonać dziesięć kilometrów. Trasa wiodła bulwarami i ulicami w ścisłym centrum miasta. Start i meta ustawione zostały na ulicy Szarych Szeregów.
Atmosfera jest fantastyczna, ludzie ze sobą rozmawiają. Jest to trochę taka właśnie okazja, żeby się spotkać, ale w inny sposób celebrować, bo oczywiście zawsze te uroczystości takie oficjalne odbywają się przed ratuszem, jest składanie wieńców, jest bardzo patetycznie, bo to jest patetyczne święto. Natomiast myślę, że najfajniej, kiedy łączy się historię z teraźniejszością, czyli z teraźniejszymi, dzisiejszymi pasjami, spędzaniem aktywnie czasu. I taki właśnie jest bieg Niepodległości. Jestem przekonana, że co roku tych osób będzie coraz więcej. W tym roku czterysta osób, więc myślę, że do pół tysiąca w przyszłym roku dojdziemy.
Zanim biegacze wystartowali, wzięli udział we wspólnej rozgrzewce, następnie odśpiewali hymn. Potem rozpoczęło się tradycyjne odliczanie.
Dwa, jeden! A zatem bieg niepodległości został rozpoczęty. Widzimy się na półmetku. Powodzenia wszystkim. Wracajcie do nas cało. Wszyscy, tak połowa przebiegła już teraz linię startu. Inni dopiero teraz przebiegają. Inni jeszcze tam na razie idą spokojnie, trochę dalej koło karetek. Mamy także zawodników z wózkami, był tam zawodnik z pieskiem, a zatem Dzień Niepodległości na wesoło. Kolejny wózek teraz przebiega, przejeżdża przez linię startu, pies jeszcze jeden też biegnie, tu kolejny wózek, kolejny zawodnik na wózku, jeszcze jeden wózek, rower także, a zatem cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Bieg Niepodległości rozpoczęty, wystartowali na pierwszą pętlę. Czekamy teraz Na półmetek, wtedy obiegać będą ten niebieski.
Wszyscy uczestnicy byli zwycięzcami, każdy otrzymał pamiątkowy medal. Do mety wśród kobiet najszybciej dobiegła Małgorzata Pazda-Pozorska, a wśród mężczyzn Michał Pytlak. Oboje biegają wyczynowo.
Miejsce trzecie, czterdzieści jeden minut i dwadzieścia trzy sekundy. Nagroda, nagrody wręczają i panie radne, jest także pani wiceprezydent, która pewnie wręczy nagrodę dla zwyciężczyni. Justyna Dereń, Niepubliczna Szkoła Podstawowa numer siedem, miejsce trzecie, miejsce drugie, Wiktoria Metlicka, siódma Brygada Obrony Wybrzeża. Wiktoria Metlicka, siódma Brygada Obrony Wybrzeża, miejsce drugie, czterdzieści minut i pięćdziesiąt cztery sekundy. I miejsce pierwsze, właściwie na półmetku już było wszystko wiadomo. Małgorzata Pazda-Pozorska, Poltarek, Akadem-, Poltarex, Akademia Młodego Lekkoatlety Słupsk. trzydzieści dziewięć minut i czterdzieści dziewięć sekund.
Dziękuję. Pozostałym paniom. Bardziej, no taki dzień jeszcze niepodległości w taki sposób świętować to sama przyjemność, pełno znajomych i wspaniałych kibiców, więc jak najbardziej.
Być może ona jeszcze biegnie. Czy Martyna, słyszysz nas?
A jak oceniasz organizację?
Wszystko na medal. No trasa nie jest taka łatwa dla takich osób, które tam gdzieś zaczynają. E, no bo dużo jest jednak zakrętów było i liście i tak, ale to myślę, że e, tym bardziej możecie mieć dzisiaj wszyscy, którzy pobiegliśmy, e, większą satysfakcję, a pogoda dopisała.
Proszę Państwa, wręczyliśmy nagrody dla najlepszych biegaczy. A więc wszystko jasne. Michał Pytlak, tak jak w ubiegłym roku, zwycięża! trzydzieści dwie minuty.
Brawo! No bardzo dobrze, z początku się ciężko biegło, ale z kilometra na kilometr łapałem świeżość, więc ukończyłem. Trasa krótsza niż w tamtym roku o prawie dwieście metrów, także było co poprawiać.
A ten wynik, który dzisiaj udało Ci się osiągnąć, spodziewałeś się tego? Spodziewałeś się lepszego?
Spodziewałem się trochę gorszego czasu, nie? Także jestem bardzo zadowolony, że udało mi się tyle nabiegać.
A jak konkurencja?
No, rywale w formie są, łapią formę, także było z kim biegać. Trener Paweł Pietraszkę, Artur Pelo, także wysocy.
Nie jesteś amatorem, często bierzesz udział w tego rodzaju biegach. Jak oceniasz organizację pod kątem porównawczym z innymi biegami?
No, z roku na rok ta prestiżowa nagroda, y, trasa, zawody rosną, rosną w siłę, więc, więc rywalizujemy.
Paweł Piotraszke, trzydzieści trzy i zero dziewięć.
A więc mamy miejsce trzecie, Artur Pelon.
Ale jestem zadowolony, bo po półrocznej przerwie, którą, gdzie doznałem kontuzji na mistrzostwach dwunastej Szczecińskiej Dywizji Zmechanizowanej, do prawie do końca września nie biegałem i tak pod koniec września dopiero zacząłem się ruszać regularnie. Myślę, że jak na półtora miesiąca biegania to trzecie miejsce, no jestem bardzo usatysfakcjonowany. Pogoda dzisiaj też sprzyjała do, dobremu bieganiu. Pod, nawierzchnia dosyć przyczepna, nie wiało, także tylko... O, dziękuję, dziękuję.
Gratuluję.
Także można było gdzieś tam swoje wyniki poprawiać. Bardzo się cieszę, że tak liczna grupa ludzi postanowiła uczcić ten nasze święto państwowe jedenastego listopada, tak, na, na sportowo, a jeszcze w takiej konkurencji biegowej. Bardzo się z tego cieszę, bo też jestem, jestem biegaczem. Szkoda, no, że nie wystartował nasz dowódca, niestety ze względów służbowych nie zdążył na bieg, a już nieraz udowadniał i potrafił z nami gdzieś tam biegać i to w też takich biegach, że tak powiem, ekstremalnych, umundurowanie, woda, błoto, przeszkody. Także tutaj też chciałbym z tego miejsca podziękować dowódcy za to, że nam gdzieś tam zezwala na to trenowanie. Wiadomo, trzeba godzić obowiązki służbowe, bo najpierw jest obowiązek, a dopiero później przyjemność, chociaż sport to też jest element wyszkolenia bojowego.